Dlaczego tutaj przyjechałem? Przede wszystkim chcę się edukować. Ogólnie uważam, że lepiej jest wiedzieć niż nie wiedzieć tak naprawdę. A gdzie można tak naprawdę czerpać wiedzę, jak nie z takiego miejsca jak Healthy Day, gdzie przeróżne autorytety tak naprawdę w Polsce przyjeżdżają w jedno miejsce i w jednym czasie mogą wystąpić. Tak naprawdę to tutaj, to tutaj możemy w jednym momencie doświadczyć przeogromnej wiedzy. Zachęcam Cię, żebyś tutaj przyjechał i czerpał, bo prelegenci schodzą do nas i możemy porozmawiać o swoich problemach, o problemach naszych dzieci, czy naszych babci, czy dziadków. Poruszyć tą tematykę możemy właśnie tutaj. Zachęcam Cię, żebyś przyjechał i żebyś posłuchał przede wszystkim, bo jest to przeogromna wartość, jaką możemy tutaj wynieść. Natomiast zrób krok więcej, zaproś kogoś i przyjedź z kimś. Włóż go do samochodu, do pociągu i przyjedź do Łodzi na następny Healthy Day, jaki będzie.